Pytanie redaktor Magdaleny Cedrosz, Dziennika Gazety Prawnej. Co będzie największym gospodarczym wyzwaniem w dłuższej perspektywie? Czy Europa nie powinna się zastanowić nad przeniesieniem kluczowych gałęzi przemysłu w swoje granice, tak jak to zamierzają zrobić Japończycy?
No właśnie to jest tak, że, że z jednej strony my musimy uratować, to jest kilka paradoksów, tak? Z jednej strony my musimy uratować, uratować globalną gospodarkę i nie da się po prostu wrócić do czasów przedglobalizacyjnych, że każdy był samowystarczalny. Nie, nie będzie autarki europejskiej, nie da się zrobić autarkicznej Europy, odbudować z powrotem, bo, bo sprawy zaszły zbyt daleko. Natomiast e, trzeba rozumieć, natomiast zmniejszyć uzależnienie, e, takie bezpośrednie uzależnienie od e, swobodnego przepływu globalnej gospodarki, bo w tym sensie mówię na przykład o tym, że w wielu fabrykach nie było zapasów. Były zapasy na jeden, dwa dni, bo przecież codziennie przylatywały cargo z Chin, czy z Indii, czy z Wietnamu, więc nikt nie robił, nikt nie myślał o, o, o sytuacjach kryzysowych, dlatego że przecież to wszystko hulało, tak? Po prostu samoloty lądowały codziennie, więc po co robić zapasy, skoro, więc była bardzo płytka, płytka bufor kryzysowy w, w gospodarce europejskiej. To trzeba pogłębić, trzeba, trzeba poszerzyć bufor kryzysowy w gospodarce europejskiej, czyli sytuację, w której przy zerwaniu łańcucha dostaw jesteśmy w stanie albo go zastąp-, zastępować, czy szybko prze, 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 przekwalifikować, albo mieć gwarancję tego, że ten bufor kryzysowy jest większy, że mamy zapasy na, na więcej niż tylko na dobę, na przykład przy różnych rodzajach produkcji. Więc to rzeczywiście to jest coś, co jest możliwe do, do zrealizowania. Natomiast nie wierzę w, w możliwość realizowania autarki europejskiej, no, dlatego że to jest w dzisiejszym modelu życia europejskiego też niewykonalne. Natomiast myślę, że też warte, to też będzie bardzo istotne do przewartościowania, dyskusja o tym, czy rzeczywiście powinniśmy postawić wyłącznie na gospodarkę czasu wolnego i na, i na usługi, na, na tego typu nowe, nowe sektory gospodarcze, które jak widać w sytuacjach takich jak ta dzisiejsza wyparowują w sekundzie, prawda? Gdzie w ogóle już nie ma gospodarki czasu, czasu wolnego, bo ona po prostu w całości wyparowała. Tak? I to są sektory, które w całości, jak powiem, popadną w głęboki, głęboki kryzys. Więc to też jest bardzo ważne, że, że trzeba więcej pomyśleć o zrównoważeniu wewnętrznym gospodarki, że te sektory gospodarcze e, tradycyjne nie mogą po prostu być uważane za, za przestarzałe i żeby wyłącznie zastępować je gospodarką jakby czasu wolnego czy gospodarką usług takich dodatkowych, bo jak widać przychodzi czas, kiedy, kiedy potrzebujemy po prostu zwykłej produkcji, potrzebujemy zwykłego, zwykłych, zwykłego, zwykłej siły roboczej. Jeśli pan pyta o największe wyzwanie, to to będzie bezrobocie. Jestem przekonany, że w skali europejskiej największym wyzwaniem będzie bezrobocie, bo, bo bezrobocie, bezrobocie ciągnie całe gospodarki, całe społeczeństwa w, w dół. Po prostu a, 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 to nie tylko ma, nie tylko ma skutki gospodarcze, ale także bardzo poważne społeczne. Więc myślę, że bezrobocie po pandemii będzie największym wyzwaniem europejskim.
Także w Polsce i czy są już jakieś szacunki, jaki to może być poziom? Wiem, że nie da się teraz dokładnie powiedzieć, bo jesteśmy w trakcie jej trwania, ale czy są już na, w tym momencie trwania tej pandemii, ma pan już jakieś szacunki, na jak duże może być bezrobocie w Polsce?
No, czynimy wszystko, żeby było jak najmniej, ale to będzie zależało od długości trwania lockdownu, dlatego że, że my na razie mamy, Francja i inne kraje, te metody pomostowania tego, tego zamknięcia, czyli, czyli postojowe, różnego rodzaju ochrona miejsc pracy. Ona jest możliwa, ale nie jest możliwa w nieskończoność, więc to jest pytanie, w jaki sposób to się uda terminowo wyrównać. Natomiast rzeczywiście jestem o tym przekonany, że, że to bezrobocie będzie szczególnie trudne w krajach, gdzie głównym, głównym źródłem dochodu, dochodu osób była po prostu praca. Ta, ta, ta zwykła praca, ta pensja, która była wypłacana każdego, każdego miesiąca. Tak na przykład jest w Polsce. W Polsce ludzie dlatego mieli poczucie, że, że, jest, że jest, sytuacja się poprawia ekonomiczna w Polsce, bo pensje rosły i były pewne. Tak? I, i to dawało ludziom poczucie stabil-, stabilizacji, możliwości obsługi kredytów, bo, bo była pewność nie własnego majątku dużego, odłożonych pieniędzy, które dawają, dają gwarancję pewności, tylko pewność stałe, stałego dochodu. I to jest niezwykle niebezpieczne w takich krajach jak Polska, który jakby jest krajem aspirującym, rozwijającym się szybko, że ten nasz rozwój był oparty na regularnym, stabilnym dochodzie indywidualnych gospodarstw domowych wynikających z pracy. Więc dla nas bezrobocie będzie bardzo, może być bardzo dużym ciosem.